W świecie show-biznesu nie brakuje gwiazd, dla których temat wiary jest bardzo ważny. Należy do nich między innymi autor radiowych hitów i aktor Paweł Domagała. W rozmowie z żurnalistą wyznał, że jego rodzice są osobami wierzącymi i choć on również, do tematu podchodzi nieco inaczej. Miałem taki moment odejścia od wiary. Zastanawiałam się nawet nad odejściem w ogóle. Przyznał w wywiadzie. Następnie bez ogródek opowiedział o swoim kryzysie. Paweł Domagała wyjawił, że musiał wykonać swego rodzaju rachunek sumienia. Ostatecznie doszedł do wniosku, że obecne wyznanie najbardziej pasuje do jego poglądów i sposobu patrzenia na świat. Nawet jeśli nie wszystko mu w nim odpowiada. Jako umysł analityczny, matematyczny, zacząłem wszystko analizować i czytać różne rzeczy. Wówczas stwierdziłem, że zostaję. Najwięcej rzeczy mi się tutaj zgadza mimo wielu rzeczy, które są do poprawy, do zmiany i są nie do przyjęcia, opowiadał. Zuzanna Grabowska, życiowa partnerka i żona Pawła Domagały, ma takie same wartości. Zakochani dzięki nim sięgają po swoje marzenia i wspierają się mimo życiowych turbulencji. To, że decydujesz się na małżeństwo, czyli podejmujesz taką decyzję, że to jest na całe życie, że jesteście jedno, że nie wyobrażacie sobie życia, przypis redaktor bez siebie. Tak to odbieram, tak to czuję, że jestem spełniony, dopełniony, dokochany dopiero z nią. A jeśli ktoś jest niewierzący, to dla mnie ślub jest bez sensu, wyjawił muzyk w tej samej rozmowie. Mało kto wie, że życiowa partnerka Pawła Domagały to Zuzanna Grabowska, czyli córka Andrzeja Grabowskiego, znanego polskiego aktora, który zagrał między innymi rolę Ferdka w serialu Świat według Kiepskich. Zakochani doczekali się dwóch pociech, Hanny oraz Barbary. Córki przyszły na świat w dwa tysiące dwunastym oraz dwa tysiące osiemnastym roku. Paweł Domagała i Zuzanna Grabowska razem tworzą rodzinę, ale i spełniają się zawodowo. W jaki sposób? Razem stworzyli serial komediowy Rafi. Produkcję można oglądać od szóstego października na platformie Polsat Box Go. W rozmowie z Natalią Bryś aktor zdradził Pomponikowi, jak przygotowywał się z żoną do stworzenia tej produkcji. Z życia, to są zawsze takie tematy, które mnie interesują. Chcieliśmy z Zuzą, Zuza, moja żona, zrobić taki serial, który dawałby nadzieję, wzruszał i był bardzo prosty w historii. Aby przedstawiał walkę dobra ze złem, że możemy być dobrzy. Żeby było śmiesznie, wzruszająco i aby dawał nadzieję, że jeśli nie masz już wyjścia, to dać światełko, że może jest wyjście. Nie da się ukryć, że Paweł to bardzo rodzinny i ciepły człowiek. Nic dziwnego, że w sieci obserwuje go ponad sto trzynaście tysięcy osób. Czytaj też, Paweł Domagała zdobył się na piękny gest. Ludzie się tego nie spodziewali. Szyk i ekologia. Plejada gwiazd na Art Festival dwa tysiące dwudziestym trzecim w Uniejowie, zdjęcia, Paweł Domagała nie gryzł się w język. Oni są przestępcami, Pomponik eksklusiwe.